Siema Adam, cześć. Słuchaj, no doszła nas smutna wiadomość, że uległeś wypadkowi i że ciężko z tobą było. I z tego miejsca pragnę cię bardzo pozdrowić i chcę życzyć ci dużo siły, wytrwałości, żebyś pomimo tych problemów, które codziennie cię spotykają i tego dodatkowego teraz, który przeżyłeś, to nowe doświadczenie, abyś nie poddawał się, żebyś trwał dalej, żebyś żył. Pamiętaj, że my tutaj jesteśmy, czekamy na ciebie, liczymy na ciebie, na twoje komentarze, które bardzo nas budują, wszystkim zresztą ze strefy agro i nie tylko. Bardzo na ciebie liczymy i chcemy, byś nie poddawał się, żebyś trwał dalej. Trzymamy za ciebie kciuki. Pamiętaj, że tu jesteśmy. Zawsze możesz się do nas zwrócić, jak będziesz potrzebował jakiejś pomocy czy coś, to jesteśmy. Adaś Farmuś. Czekamy na ciebie. Zdróweczka i tego, co dobre dla ciebie i dla twojej całej rodziny. Szczególnie dla małżonki, dla dzieci, szczególnie dla tych najbliższych, którzy tam z tobą są i przeżywają te trudy dnia codziennego. Pozdrawiam, Przemo.
Cześć Adaś, przyjacielu, tutaj Adrian. Ale nie jestem sam, ktoś jest obok mnie. Co prawda cię nie zna, ale sama powie.
Ale właśnie tata opowiadał o panu i chcieliśmy przekazać kilka słów.
Także masz, byku, pozdrowienia ode mnie i od córy. Słyszałem, co ci się stało, ale <clears throat> znajdziesz sobie tyle mocy, żeby się szybko wyzbierać i do przodu. Farmuś, to ty jesteś takim prawdziwym przyjacielem i tym ogniwem, co to łączył tą całą <laughs> naszą społeczność YouTube'ową. Zobacz, ile dzięki tobie mamy takich kumpli, przyjaciół. Wszyscy są za tobą, wspieramy cię, byku, życzę ci mnóstwo zdrowia. I pamiętasz, jak spadło na mnie te półtonowe drzewo 2 lata temu. Pierwszy raz w życiu mi film zgasł i to 2 razy. Wyłamało nogę w kolanie, a widzisz, że parę dni później już byłem na chodzie. Życzę ci, mistrzu, tego samego. Zdrówka do przodu i jak będziesz już tam w stanie, to w kontakcie. Trzymaj się jeszcze raz najlepszego od Adriana i od Waneski.
Jeszcze dodam, że z tego, co jakby mogę wywnioskować, jest pan bardzo silnym człowiekiem i cieszę się, że pan znalazł sobie tyle sił.
Cześć Farmusiu, serdeczny przyjacielu. No jak się dowiedziałem, co cię spotkało, no myślę, no kurde, no bardzo mi przykro się zrobiło na sercu i w ogóle, <clears throat> że moja bratnia dusza, no po prostu tak się wydarzyło, no. Także życzę ci wszystkiego dobrego, nie poddawaj się, myśl cały czas pozytywnie.
Nie z takich rzeczy człowiek wychodził. A to życie to różne pisze scenariusze, każdy wie. Już takie jest to życie, no ale trzeba brać się w garść i żyć. Także jeszcze raz pozdrawiam cię, wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem. Trzymaj się tam, przyjacielu.
Cześć Adaś, wszystkiego dobrego. Zdrówka Ci życzę, powrotu do zdrowia. Bądź silny jak mój traktor. Wiem, że masz tyle mocy, co mój ciągnik i dasz radę wyjść z tego wszystkiego. Jeszcze się zobaczymy.
Witaj, Farmuś. Nie chcę, żeby te słowa, które do Ciebie nagrywam, zabrzmiały jak jakieś puste frazesy. Każdy z nas zmaga się z różnego rodzaju trudnościami, ma gorsze i słabsze dni. Ja sam ostatnio przeżywałem bardzo trudny okres czasu. I gdybym sobie wtedy odpuścił, dziś nie nagrałbym tych słów dla Ciebie. Przy okazji dowiedziałem się, ile jest życzliwych ludzi wokół mnie. Ty też nie jesteś sam. Nie wiesz, co jutro się wydarzy, komu Ty jutro pomożesz. I jeżeli sobie to w tym momencie odpuścisz, to nie przekonasz się o tym, komu jutro pomożesz. To, co się wydarzyło, już się wydarzyło. Nikt tego nie cofnie. Nie ma sensu się zastanawiać, dlaczego mnie to spotkało, dlaczego tak to wszystko wygląda. To już się stało. Trzeba się oswoić z tą sytuacją, jaka jest obecnie i iść do przodu. Bo najpiękniejsze jest to, co jest przed nami. Być może dziś tego nie rozumiesz, ale kiedyś to do ciebie dotrze, tylko daj sobie szansę. Zobacz, ilu jest życzliwych ludzi wokół ciebie, więc nie jesteś sam. I tu zakończę to nagranie słowami piosenki. Kiedyś jako młody człowiek nie rozumiałem w ogóle tych słów. Dziś do mnie dotarły. Żyj z całych sił i uśmiechaj się do ludzi, bo nie jesteś sam. Nie jesteś sam. Trzymaj się.
Cześć Farmuś, tu Józef Kaszuby. Życzę Ci szybkiego powrotu do zdrowia. Trzymaj się. Nie poddawaj się. Najlepszego.
Serwus Farmuś, kilka słów ode mnie. Życie to niestety jest taki twór, który pisze nam różne scenariusze i nie zawsze takie, jakbyśmy chcieli. Raz siedzimy na byku, raz pod bykiem. I jak siedzimy pod bykiem, jak nas zrzuci z siebie, to trzeba wstawać, brać tego byka za rogi i pokazać mu, kto tu rządzi w tym życiu. Że to my jesteśmy kowalem swojego losu. Nie ma co się poddawać. Głowa do góry, uśmiech na twarz i jedziemy z tematem. Tommy Lee Jones, pozdrawiam. Ciao!
Cześć Farmuś, tu Renia. Pewnie w tym momencie pomyślałeś sobie, że o, kolejna, która będzie mi tu pitolić o morałach, prawić kazania. Nie, nic z tych rzeczy. Słuchaj, nie tak dawno przeglądałam YouTube'a i wpadł mi w ręce taki shorts, który daje bardzo wiele do myślenia. Uczniowie w klasie siedzą, jest z nimi nauczyciel. Uczy ich matematyki. W pewnym momencie jeden z uczniów mówi: po co pan nam to wszystko mówi? My jesteśmy już skreśleni, nas dawno przekreślili, czekają tylko na koniec roku, żeby przenieść nas wszystkich do klasy specjalnej. Jesteśmy nikim. Po czym nauczyciel mówi: nie, wy nie jesteście głupcami. Chłopak się obruszył i ponownie do nauczyciela mówi: człowieku, ogarnij się. Jesteśmy zerem, włącznie z tobą. Nauczyciel po chwili namysłu ostro odpowiedział uczniowi. Wiesz, jakimi słowami? Dokładnie takimi. Nie. To, że ktoś was skreślił, to, że nie widać dla was szansy, nie znaczy, że wy jej nie macie. Wy macie swoje rozumy. To wy musicie zawalczyć o to, żebyście byli kimś, żebyście coś w tym świecie znaczyli. To wy decydujecie, co dalej będzie. Einstein, który miał wielkie problemy, Mickiewicz, który nie zdał trzeciej klasy, Hopkins, który całe życie był sparaliżowany, nie mówiący w ogóle, nie komunikujący się zewnętrznie z innymi osobami, a jednak ludzie wybitni, którzy mieli coś do spełnienia na tym świecie. Tak samo i ty jesteś tu, bo masz coś jeszcze do spełnienia. Gdybyś nic nie znaczył, gdyby twoje życie nie było nic warte, już dawno by ciebie nie było, ale jesteś. Farmuś, ty jesteś, więc coś jeszcze jest przed tobą. Kwestia, co dojrzysz, to ty musisz zadecydować, po co tutaj jesteś i co jeszcze możesz zrobić. A możesz, uwierz, naprawdę wiele. Mimo wszystko, mimo swojego cierpienia, mimo ogromnego bólu, możesz przenieść góry. Nie powiedzmy rękoma, nie na nogach, ale masz coś, czego być może nikt nie widzi, czego być może ty jeszcze dzisiaj nie widzisz. Farmuś, walcz. Walcz, bo masz jeszcze coś do spełnienia. I życzę ci, żebyś umiał odnaleźć ten cel, żebyś umiał Dostrzec całe piękno wokół siebie. Dostrzec wszystkich tych ludzi, którzy stoją za tobą murem, którzy ciebie wspierają. I na koniec powiem ci jeszcze takie jedno zdanie. Pamiętaj, choćby został tylko jeden, który będzie po twojej stronie, który będzie cię wspierał, to choćby dla tego jednego, a warto, warto walczyć. Pamiętaj, Farmuś, o tym. Życzę ci wszystkiego, co najlepsze, żebyś odnalazł wiarę, obyś odnalazł drogę i obyś odnalazł to, co jeszcze masz do spełnienia. Do następnego!
Taki luz. Cześć Adaś. Tu Chopok. No i ja. Życzymy ci zdrowia dużo, nie Chopok? Ty, pobił mnie, kurna. Życzymy ci zdrowia. Wracaj, chłopie, do zdrowia. My tu grzebiemy przy gratach. One nas... Kurna, trochę się uwaliłem, ale to nic. Trzymamy kciuki, żebyś jak najszybciej wrócił do zdrowia. Grzebiemy też przy Ursusie. Przemo tutaj taką moc zrobił, że te koła to już są za małe.
Siemanko, z tej strony ekipa Travi Garage i Kazik Kaszebe.
Siemano.
No i Waldek, trochę Travi Garage, trochę GR Sikora. Słuchaj chłopie, trzymaj się tam i życzymy ci dużo zdrowia i na pewno dasz radę i wierzymy w ciebie i cię bardzo serdecznie pozdrawiamy. Trzymaj się.
Trzymaj się, chłopie. Zdrówka. Że chłopie, wracaj do zdrowia, szybciutko. I bardzo cię pozdrawiamy. Gdzie ten łobuz? Chopok.
Dobra, jedziemy.
Pokaż tutaj.
Dobra, jedziemy.
No, jedziemy, jedziemy. Miłego dnia, cześć.
Cześć Adaś. Niech ten trudny czas, w którym teraz się znajdujesz, minie jak najszybciej. Odpoczywaj, zabieraj siły. I pamiętaj o tym, że gdybyś czegoś potrzebował, to masz dużo fajnych, życzliwych osób wokół siebie, którzy na pewno pomogą w miarę możliwości. Pozdrawiam Cię serdecznie, przesyłam Ci buziaczki, uściski. Trzymaj się, Iwona.
Cześć Adam, Farmuś. Tutaj Manik Mechanik z tej strony. Stoję akurat koło mojego Steyera. Mam go jeszcze, mówią, że nie mam, ale ja go mam. <laughs> Pomału go ogarniemy. Chciałem Ci życzyć zdrówka, szczęścia, kurczę, żeby się tam jak najszybciej wszystko goiło, żeby było dobrze, szybkiego powrotu do zdrowia. No i wracaj do nas tutaj na tym YouTube, kurczę, żeby nam kto miał pokomentować. Życzę wszystkiego dobrego. No i miłego dnia życzę, pozdrawiam.
Michael z USA, Centralne Stany Zjednoczone Ameryki Północnej. Siema Zbyku, Farmuś, słuchaj chłopaczyno, trzym się, mega dużo zdróweczka dla ciebie, stało się nieszczęście, wiemy, ale teraz musisz się pozbierać do kupy, byku. Dawaj, nie poddaję się, walczymy na pełnej. Zobacz, ja tu z Ameryki do ciebie nadaję, żeby dać ci po prostu ducha. No i jakbyś tutaj chciał ze mną bizonem pośmigać, to dawaj, zapraszam panie. Wszystko jest możliwe. Już troszeczkę mi zaczyna tutaj troszeczkę tam coś rosnąć, można powiedzieć tak. <laughs> Więc słuchaj byku, wracaj do szybkiego powrotu do zdrowia, do zdrówka. Michael tobie życzę za wielkiej wody z Centralnych Stanów Zjednoczonych. Siema, elo, trzym się, do zobaczyska.
Dobry. Chcielibyśmy złożyć, pozdrowić i życzyć wszystkiego najlepszego, szybkiego powrotu do zdrowia. Adaś, zobacz, na tle moje żółte szaleństwo, młody obok mnie, czapka na głowie, bo spawamy przyczepę, żeby sierść nie popaliło, bo gdzieś tam mam jakieś te sanie obsługiwać jako święty Mikołaj, to muszę mieć brodę. Także chłopie, trzymaj się, wszystkiego dobrego, czekamy na ciebie, tęsknimy, buziaki.
Siemano Farmuś. Nie wiem, czy znasz mnie, czy mnie kiedykolwiek oglądałeś, ale ja za to znam Ciebie i słyszałem, jaka przytrafiła Ci się no niefajna historia. Chciałem powiedzieć, że życzę Ci dużo zdrowia, sił i wytrwałości. Masz jeszcze na pewno dużo rzeczy do zrobienia w życiu, więc zbieraj siły, że tak powiem, nie łam się <laughs> więcej. No i cóż, żyj i kwitnij, jak rzepaki teraz.
Witam z pozdrowieniami dla Adama Farmusia. Chłopie, nie poddawaj się. Jesteśmy z tobą. Szybkiego powrotu do zdrowia życzę i trzymaj się tam. Pamiętaj, całe agro jest z tobą. Na razie. Pozdrawiam jeszcze raz.
Cześć, mam na imię Wojtek. Doszły mnie tu słuchy, że nasz kolega Adam Farnaś doznał nieszczęśliwego wypadku. Pozdro chłopie, trzymaj się tam. To taki mały akcencik, żeby ci się weselej robiło tam. Troszkę przywalimy żury.
Zdrówka, pozdrowienia, pozdrawiam.
No i myślę, że kilka tych filmów, takich tych twarzy, których na pewno rozpoznałeś, myślę, że poprawią Ci humor, poprawią Ci nastrój, że sprawimy, że będziesz czuł się lepiej, chociaż pod względem takim mentalnym, i że będziesz miał ochotę do nas wrócić, że będziemy znowu mogli gdzieś tam się spotkać na wideo rozmowie, wideokonferencji razem z uczestnikami tego filmu, którzy teraz brali udział. Życzymy Ci wszystkiego dobrego i tego, co najlepsze. Jeszcze raz, Adaś, pozdrawiamy. Cześć.